Siemano, z tej strony Maciej zero zero cztery siedem. Dzisiaj moja teoria odnośnie kanału Fliper. Zaczynamy. Więc tak, wszystkie wideo, jakie Fliper przesłał, zostały usunięte, że tak powiem w cudzysłowie. Został tylko jeden film ze mną. Ło, proszę. trzydzieści siedem wyświetleń, wow. A więc tak, Fliper ostatnio zmienił ikonkę i baner, nie wiem czy widać. Pokażę wam teraz ikonkę z bliska. O, dosyć fajna. I czy Fliper planuje wrócić? Skoro zmienia baner i zmienia awatara, myślę, że tak. I co najważniejsze, patrzcie. Nie wiem czy widać. Minecraft wyszedł dwa tysiące jedenasty. Fliper ma jedenaście lajków. Plus mój, bo oczywiście filmik fajny. Więc tak. jedenaście, jedenaście, dwadzieścia. I jeden dislike. Więc jaka jest teoria moja na ten temat? Że może wrócić pierwszego. dwadzieścia sześć subów. dwadzieścia odjąć dwadzieścia sześć. Nie, dwadzieścia sześć odjąć dwadzieścia równa się sześć. Szósty już był. Tu Fliper i tu jest Fliper. Dwa banery. sześć razy dwa, dwanaście. Teoria. Fliper może wrócić pierwszego dwunastego. Czyli już w tym roku prawdopodobnie ujrzycie na kanale Flipera nowy film. To była moja teoria, możecie oceniać, podlinkować Fliperowi. Ja się z wami żegnam, cześć i na razie.